Dzisiaj pokażę Wam przemianę Furby'ego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w kwiatową królową retro stylu. Zaczęłam od jednej z najczęściej wykorzystywanych metod wyciągania oczu, z pomocą kleju na gorąco. Rozgrzałam pałeczki zapalniczką i ostrożnie położyłam je na źrenicach Furby'ego. Następnie włożyłam go do lodówki na około dwadzieścia minut, aby klej odpowiednio stwardniał. Nadszedł czas na wybór nowych oczu. Rozważałam dwie pary, ale ostatecznie wygrały różowe z uroczym motywem serduszek i perłowym połyskiem. Ucięłam trytytkę, która trzymała futerko, żeby je zdjąć i dostać się do dzioba. Niestety, mimo podgrzewania i prób podważenia, dziób pozostał niewzruszony. Ale podniesione futerko pozwoliło mi dotrzeć do jego zakamarków. Postanowiłam więc pomalować dziób lakierem do paznokci w pudrowym różu z drobinkami brokatu. Efekt? Delikatny połysk i blask. Idealnie współgra z wybranymi oczami. Pomalowałam też powieki tym samym lakierem i dodałam subtelne białe kropeczki akrylową farbą. Nawet czujnik podczerwieni dostał nową warstwę koloru, żeby wszystko razem tworzyło spójną paletę. Teraz najważniejsze dodatki. Sięgnęłam po sztuczne kwiaty i przykleiłam je klejem na gorąco. Tym razem już z użyciem dedykowanego pistoletu. Najpierw ozdobiłam okolice prawej łapki i lewego uszka. Potem dołożyłam jeszcze kilka kwiatków na drugiej łapce i na czubku głowy. Ale to jeszcze nie koniec transformacji. Do całości dołożyłam kilka detali. Kolczyki w kolorze różowego złota, naszyjnik z motylkiem i stylowe okulary z różowymi szkłami. Nadały całości szczyptę magii i charakteru. Czas wyciągnąć Furby na słońce i zrobić mu małą sesję zdjęciową. Oto on, a może ona, jak myślicie, jakie imię by do niej pasowało? Ten projekt sprawił mi ogromną radość. Od wyszukiwania idealnych dodatków, przez pracę nad detalami, aż po ostatni dotyk brokatu. Zdecydowanie nie był to mój ostatni customowy Furby. Kolejny już czeka na swoją transformację.